Audio Jungle. Audio Jungle.
Dobry wieczór, jest jedenastego lutego dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Dzisiejsze wiadomości poprowadzą Paulina Nowicka Dobry początek tygodnia, Paulina.
I Karol Weiss. Ale nie dla wszystkich, Karolu. Dzisiejszego dnia wyspecjalizowane oddziały F B J aresztowały podejrzanych o korupcję i nielegalną działalność finansową przywódców zorganizowanej grupy przestępczej działającej pod przykrywką znanej korporacji handlowej F M Group.
Ujęci zostali Mateusz J, pseudonim Roman, Łukasz D, pseudonim Dąbrzal, Łukasz R, pseudonim Rempi, znany również jako Tiwik. Policja wciąż poszukuje jednego z głównych działaczy organizacji, Adama K, pseudonim Kusz.
No, no i co? Pykło spotkanko.
Pięknie, pięknie panowie.
Zrobione.
Znowu udane. Teraz, teraz tylko perła. Teraz wbijemy na perłę i będzie pięknie.
Ten Mercedes chyba nam się produkuje, nie?
Tak, Mercedes już pewno.
To jest życie. Te wszystkie ciołki do nas pracują.
<laughs> Na etacie. Tak, panowie, cele na ten miesiąc?
Panowie Jędrzejewski, Rebek Góralski?
Zgadza się.
Jesteście aresztowani.
Ale jak to, o co chodzi?
To już wyjaśnić na prokuraturze.
Łukasz, wiesz co się stało? To jest, my tu prowadziliśmy przed chwilą spotkanie. Yy, przyjechał na falę.
My jesteśmy biznesmenami, nie życzymy sobie takiego
Proszę. Czemu kajdanki? Czemu kajdanki?
Możecie zachować milczenie.
Łukasz, myślę, że trzeba zadzwonić do Olka i zapytać, o co chodzi. On powinien coś na ten temat wiedzieć.
Proszę mnie zostawić.
Siadaj do samochodu.
Jakim prawem pani dotyka?
Ja chcę rozmawiać
Jakim prawem? Jakim prawem? Nie rozumiem. Proszę mnie zostawić!
Proszę, nie Proszę zachowywać.
Proszę mnie zostawić, powtarzam! Proszę mnie zostawić do jasnej cholery! Jakim prawem mnie pani dotyka?
Ze względu na dobro śledztwa policja nie pozwoliła na ujawnienie nazwisk.
Trwa rozprawa w sądzie, sprawą zajmuje się szczecińska prokuratura, a wszystkiemu przygląda się nasza reporterka Paulina Waszczuk.
Już? Znajduje się przed budynkiem sądu szczecińskiego, w którym przed godziną zostały postawione poważne zarzuty. Straty wyrządzone przez spółkę F M na przestrzeni dwudziestu lat szacuje się na około siedemset milionów złotych. Ucierpiały małe firmy i osoby prywatne. Grozi im do czterdziestu lat więzienia. Spod Sądu Okręgowego Paulina Waszczuk.
Dziękujemy, Paulina.
Kiedy ostatnio napisałeś esej, Karolu?
Ledwo mam czas na oglądanie telewizji, Paulina.
Ale z pewnością czas znaleźli eseiści z całej Polski. O szczegółach opowie nam nasza reporterka Magdalena Borek.
Naukowcy mają swojego Nobla, aktorzy Oscara, a żurnaliści od dwudziestu lat mogą cieszyć się prestiżową nagrodą Essay of the Year. W dniu wczorajszym odbyła się dwudziesta pierwsza gala rozdania tych nagród, gdzie uhonorowanych zostało dwudziestu eseistów.
Na dwudziestej pierwszej gali rozdania nagród statuetkę otrzymała Polka Aleksandra Makowska. Swoje początki nagroda wzięła od przeprowadzanego w piątym Liceum Ogólnokształcącym konkursu na wypracowanie miesiąca, którego pomysłodawcą był nauczyciel tej placówki, obecny dyrektor Tomasz Obiała.
Dziękujemy, Magdo.
Pozostajemy w temacie edukacji.
W dniu dzisiejszym ukazał się ranking szkół przygotowany przez portal edukacyjny Perspektywy, w którym pierwsze miejsce zajęło wcześniej wspomniane Piąte Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Asnyka w Szczecinie.
A czemu szkoła zawdzięcza tak niebywały sukces?
Szkoła po odejściu rocznika dziewięćdziesiątego czwartego zanotowała niewyobrażalną poprawę wyników. Lider sprzed dwudziestu lat, trzynasty L O, został zdeklasowany i umieszczony na sto dziewięćdziesiątym czwartym miejscu. Załamana ciągłym pogarszaniem się sytuacji szkoły Rada Miasta Szczecin zlikwidowała liceum, a na jej miejscu utworzyła Zespół Szkół Hydraulicznych z oddziałami integracyjnymi.
Proszę Państwa, z ostatniej chwili. Wstrząsająca wiadomość, która obiegła cały świat i zmieniła oblicze polityki.
Na miejscu już jest nasz reporter Krzysztof Sylwanowicz.
Polska Agencja Prasowa oznajmiła, iż dnia dwudziestego piątego stycznia bieżącego roku doszło do porwania wielkiego cara Demokratycznej Republiki Kazachstańskiej Aleksieja Niklowicza. Polskie służby pracują nad rozwikłaniem zagadki zaginięcia polityka. Przenosimy się do komisariatu Policji Karpackiej, która prowadzi śledztwo.
Franciszek Klocuch, czwarty Wydział Policji Karpackiej w Karpaczu. Strona polska pracuje nad rozwikłaniem zagadki porwania słynnego cara Kazachstanu Aleksieja. Kazachstan znajduje się tutaj, jeżeli ktoś by nie wiedział. Polscy śledczy bynajmniej bardzo ciężko pracują nad rozwikłaniem tej zagadki, lecz jak dotychczas z naszych ustaleń wynika, nie była to zorganizowana grupa przestępcza, lecz miejscowi porywacze. Ogółem doszliśmy do wniosku, że było to porwanie, ponieważ film nadesłany przez porywaczy, to, to, to znaczy znaleziony przez naszych bardzo pilnych policjantów, został odkryty. Dlatego strona polska podjęła działania mające na celu rozpoznanie nagranych twarzy na nagraniu. Przepraszam Państwa, ale niestety teraz muszę się oddać sprawom niecierpiącym zwłoki, mającym na celu ustalenie, co i gdzie oraz w jaki sposób się wydarzyło.
Oto nagranie, które zostało znalezione przez policyjnych śledczych.
Poproszę panów, panie, żeby pan tu wyszł.
Prezydencji musimy wysiąść. Juri? Ja do
Powiada pan, że kim jest ta osoba?
Car Kazachstanu.
Czy to prawda?
Хорошо.
Jakub! Zabić! Jest pan zatrzymany! Ręce na drzwi! Nie! Otwieraj bagażnik! No. Cicho! Nie. Pakuj się!
Oto przesłanie do narodu...
Zaczekaj, Jakub! Zapomniałem założyć kominiarkę.
Oto przesłanie do narodu kazachskiego. Porwaliśmy waszego cara Aleksandra i żądamy za niego dwadzieścia milionów dolarów okupu. dwadzieścia milionów dolarów i dwa wielbłądy. Jeżeli nie otrzymamy okupu do jutra, będzie z nim źle. Naprawdę nie żartuję.
Życie cara Kazachstanu znajduje się w rękach porywaczy. Czy polskim śledczym uda się uratować słynnego polityka? Dla wiadomości Krzysztof McAron Sylwanowicz.
Dziękujemy, Krzysztofie. W dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko.
Dziękujemy za uwagę, a jutro spotka się z Państwem Hanna Bartnik Dziękujemy.
i Piotr Lisek.